Witam Was w dzisiejszym odcinku, w odcinku, w którym będę odbierał mój nowy rower. Także widzimy się na miejscu. Jeszcze szybki przegląd i lecimy. Jesteśmy już na miejscu u Aleksa w Trailshopie.
Cześć.
Jest i nowy rowerek. Inspired four Play. Tak jest.
Okej.
Ma obroty, nie?
Nie wiem w zasadzie co ci powiedzieć tutaj więcej, bo wszystko, wszystko już wiesz. Z samym rowerem tylko jeździć. Oponki, wszystko, wszystko mu dobrze założone, nic tutaj nie będzie biło. <laughs> Dawno przed kamerą nie byłem. Sobie kiedyś nagrywałem, a to tak rok temu było i teraz, teraz jest... No. E, pilnuj pedałów, żeby się nie odkręciły.
Dobra.
One są na Loctite założone, ale warto sobie raz na jakiś czas sprawdzić. Pewnie pamiętasz, że one się odkręcają w przeciwnym kierunku, nie?
Mhm.
Więc e, najłatwiej jest sobie zrobić to tak, że po prostu wkładasz klucz i korbami kręcisz do tyłu, czyli w jedynym kierunku, w którym się da kręcić. I wtedy jak będziesz trzymał ten klucz, w tej pozycji na przykład, tak o sobie trzymasz, to one się będą dokręcać.
Dobra.
I ta sama jest zasada na jeden i drugi pedał.
Elegancko.
Warto wszystkie śrubki sobie e, przejrzeć, raz na jakiś czas zobaczyć, myślę, że nawet po, po pierwszej godzinie, dwóch jazdy, żeby na początku sobie to wszystko kontrolować, bo zawsze jak są nowe części, one się układają do siebie i się po prostu pasowania zmniejszają i przez to się pojawiają luzy, nie? Tutaj pasowania są bardzo dobre, ale mimo wszystko warto to sprawdzić, bo jeżeli coś się luzuje i na tym jeździsz, to, to może dojść do uszkodzenia. Ale ogólnie z tymi rowerami absolutnie nic się nie powinno dziać.
Zas-
No.
Jak ci się biały podoba?
z- zastanawiasz się.
No, na żywo to ten jest dużo lepszy.
Jest, jest, jest lepiej, nie?
No.
No.
Ten był taki niby, właśnie pamiętam, chyba ci pisałem, że będzie zielony jak Sky, nie?
Tak, jak Sky, no.
Tylko że Sky był satynowy, a ten jest, ten jest po łysku. Moim zdaniem dużo fajniej wygląda. Więc Sky był taki troszeczkę taki, taki, taki ciemnawy.
Taki ciemniejszy.
No.
Jeszcze te białe napisy to też fajnie.
No. Ja żałuję troszeczkę, że nie dają tych opon, tych, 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 tych Continentali, tych białych, nie?
Tych białych,
Bo oni mają i te, i te. Do Flowów na przykład dają, dają te białe, a do Forplayów zawsze dają te pomarańczowe. No ale już się tak, tak chyba się utarło po prostu.
jak się te zjadą, to sobie kupię te białe.
No. Jak będą, bo to <laughs> nie mogę tego zdobyć, odkąd się Brexit nastąpił. <laughs> To już rok praktycznie.
A tutaj heksik na Magurkę.
Jestem tak przyzwyczajony do tego, że te rowery w częściach wysyłam, że jak przychodzi do ich składania, to o czymś potrafię zapomnieć. Tego też dobrze, żebyś pilnował sterów, nie? No to u siebie też, też robisz.
No.
To jest też coś, co może się na początku lekko luzować.
Jestem już w domu, byłem się trochę przejechać. No jest to coś innego niż Czarek. Przez pierwsze jazdy będę się wczuwał w ten rower. Przełożyłem gripy z Czarka na moje sprawdzone Audi. Fajne, miękkie, polecam. Przestawiłem też kierownicę trochę bardziej do siebie, żeby łatwiej można było robić bunny hopy, manuale i tego typu rzeczy. No i chyba tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. No i widzimy się już w testach roweru. Cześć!